Geco One to platforma typu margin trading umożliwiająca handel na rynku kryptowalut. Chcąc zakupić bądź sprzedać jakąkolwiek kryptowalutę, możemy skorzystać z aż pięciu rodzajów zleceń. Najprostszym i jednocześnie najszybszym z nich jest Quick Transaction, czyli szybka transakcja, o której więcej dowiesz się z poświęconego jej materiału, do którego karta wysuwa Ci się właśnie w prawym górnym narożniku. Link do tego materiału znajdziesz również w opisie tego wideo. Kolejną możliwością handlu na rynku kryptowalut jest zawarcie zlecenia Limit, któremu poświęcony jest dzisiejszy odcinek. Zlecenie to umożliwia nam zawarcie transakcji w przyszłości po cenie lepszej niż obecna. Co to oznacza? Jeżeli uważamy, że przed spadkami, na których chcemy zarobić, cena jakiejś kryptowaluty najpierw wzrośnie do jakiegoś poziomu, możemy już teraz złożyć zlecenie przyszłej sprzedaży po cenie wyższej. Dla przykładu, jeżeli aktualnie cena bitcoina plasuje się w okolicy czterdziestu trzech tysięcy dolarów, a my uważamy, że przed spadkami kurs wzrośnie wpierw w okolicy czterdziestu trzech tysięcy pięciuset dolarów, możemy ustawić zlecenie sell limit po kursie czterdziestu trzech tysięcy pięciuset dolarów bądź wyższym. W momencie, gdy rynek faktycznie wzrośnie do zakładanego przez nas poziomu, nasze zlecenie zostanie aktywowane i gdy tylko rynek zacznie spadać, my będziemy zarabiać. W przypadku, gdy spodziewamy się jednak, że cena kryptowaluty będzie rosnąć, ale nim do tych wzrostów dojdzie, zaliczy ona jeszcze niewielki spadek, możemy już teraz złożyć zlecenie kupna po cenie niższej niż aktualna. Dla przykładu, jeżeli aktualnie cena bitcoina plasuje się w okolicy czterdziestu trzech tysięcy dolarów, a my uważamy, że przed wzrostami kurs spadnie wpierw w okolice czterdziestu dwóch tysięcy pięciuset dolarów, możemy ustawić zlecenie buy limit po kursie czterdziestu dwóch tysięcy pięciuset dolarów bądź niższym. W momencie, gdy rynek faktycznie spadnie do zakładanego przez nas poziomu, nasze zlecenie zostanie aktywowane i gdy tylko rynek zacznie rosnąć, my będziemy zarabiać. Możemy tu również ustawić zlecenia obronne stop loss i take profit. Stop loss to zlecenie, które zaksięgowałoby naszą pozycję ze stratą w przypadku, gdy rynek podążałby w kierunku przeciwnym do zakładanego. Oznacza to, że w przypadku handlu na spadki takie zlecenie ustawić powinniśmy powyżej naszego zlecenia, zaś w przypadku handlu na wzrosty poniżej. Take Profit to z kolei zlecenie, które automatycznie zaksięguje nam zyski, gdy notowania kryptowaluty spadną bądź wzrosną, w zależności od tego, czy handlujemy na spadki czy wzrosty, do zakładanego przez nas poziomu. Warto tu wspomnieć także o kolejnej funkcjonalności. Biorąc pod uwagę, że są to zlecenia zakładające otwarcie pozycji w przyszłości, możemy określić ich datę ważności, dzięki czemu, jeżeli nasze zlecenie nie zostanie aktywowane, to jest jeśli cena nie sięgnie zakładanego przez nas poziomu, po upływie jakiegoś czasu automatycznie zlecenie to zostanie anulowane. Jest to oczywiście funkcja opcjonalna, z której nie musimy korzystać.
Poniżej widzimy wszystkie dane dotyczące naszego zlecenia, to jest jego wartość z uwzględnieniem wykorzystywanej dźwigni finansowej, udział depozytu zabezpieczającego w danej transakcji, cały dostępny na naszym rachunku depozyt, prowizję, którą zapłacimy za realizację tego zlecenia oraz wysokość zysku bądź straty przy zmianie kursu o jeden pips, czyli w przypadku bitcoina o jednego dolara. Widzimy więc, że otwierając najmniejszą dostępną pozycję, zmiana ceny bitcoina o jednego dolara da nam zysk bądź stratę na poziomie dziesięciu centów. Zwiększając wielkość pozycji, zwiększać będzie się też nasz potencjalny zysk ze zmiany kursu o każdego dolara. W kolejnym kroku musimy już tylko wybrać, czy zamierzamy kupić, czy sprzedać daną kryptowalutę. To jest, czy chcemy zarabiać na wzroście, czy spadku jej kursu. Otwierając pozycję sell, to jest pozycję krótkiej sprzedaży, będziemy mogli bowiem zarabiać na spadkach, zaś wybierając opcję buy, zarabiać będziemy na wzrostach. Gdy już zdecydowałeś, czy zamierzasz dokonać zakupu czy sprzedaży, by złożyć taką dyspozycję wystarczy kliknąć buy bądź sell i zatwierdzić swój wybór. Twoje zlecenie pojawi się w oknie terminala w oknie Pending Orders. Widzimy oczywiście informację o tym, na jakim konkretnie rynku zawarte ma zostać to zlecenie. W tym przypadku jest to Bitcoin. Dalej widzimy, że jest to pozycja Buy Limit, czyli pozycja umożliwiająca nam zarabianie na wzrostach, która aktywowana zostanie, gdy cena spadnie do zakładanego przez nas poziomu. Wartym podkreślenia jest, że limit ten do momentu jego osiągnięcia i faktycznej realizacji naszego zlecenia możemy dowolnie edytować, pamiętając jedynie, że dla pozycji buy musi on znajdować się poniżej aktualnego kursu, a dla zleceń sell powyżej. Dalej znajduje się także oczywiście informacja o wielkości zlecenia. Warto wspomnieć w tym miejscu także o tym, że zlecenia obronne stop loss i take profit możemy w każdej chwili edytować, zmieniając ich wartość bądź całkowicie je usuwając. Jeżeli z jakichś względów nie podaliśmy ich jednak w chwili składania naszego zlecenia, możemy także w dowolnym momencie dodać je teraz. Gdy tylko zakładany przez nas poziom cenowy zostanie osiągnięty, nasze zlecenie zostanie otwarte. Zniknie ono wówczas z zakładki Pending Orders i pojawi się w Opened Positions. Gdybyśmy chcieli jednak anulować takie zlecenie, w każdej chwili przed jego realizacją możemy to zrobić, klikając przycisk Cancel. To już wszystko na dziś. Mamy nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Powodzenia! Witaj w Geco One.